Witamy na kanale Strefa Informacji, na którym poznasz najświeższe informacje z Polski oraz z Ukrainy. Nie zapomnij również zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z każdym naszym nowym materiałem. Zaczynamy! Witam serdecznie na kanale Strefa Informacji. Dzisiaj zajmiemy się tematem prosto w sumie spod Moskwy na temat zamachu pani Darii Dugin. Pewnie już dużo ludzi słyszało coś na ten temat, natomiast w dzisiejszym programie będziemy zastanawiali się, kto mógł to zrobić i komu najbardziej zależało na jej śmierci. Więc zapraszam wszystkich do dyskusji. Zaczniemy od tego, kim była pani Daria Dugin. Maria Dugin była córką pana Aleksandra Dugina. Kto to był? Był to rosyjski propagandysta, który siał nienawiść w stronę Ukrainy. Ona sama uważała, że Ukraińczycy to nie ludzie, tylko podludzie, których trzeba wszystkich wytępić, wybić. No, tak czy owak, no, nieciekawa postać, jeśli chodzi o podejście do samej Ukrainy. Tu muszę sprostować po swojemu panią Darię. Jeśli wypowiada się o kimkolwiek, kim jest człowiekiem, że jest podludziem, no przykro mi, no ale osoba, która w ten sposób wypowiada się o jakichkolwiek ludziach, niech się nie dziwi, że spotkał ją taki los, gdyż człowiek, nieważne z jakiego kraju by nie był, czy jest to Polak, czy jest to Rosjanin, czy jest to, nie wiem, Ukrainiec, czy jest to jakiś kanibal z wysp Hula Hula, jest to człowiek i nie ma czegoś takiego jak podludzie, są po prostu ludzie bardziej cywilizowanie rozwinięci i mniej. Człowiek jest człowiek, więc każdy człowiek, jaki by nie był, zasługuje na szacunek i nikt nie ma prawa tego podważać. To jest moja opinia na ten temat. Tym bardziej, że pani Daria nie była jakąś osobą z zewnątrz. Była to kobieta, która angażowała się bardzo mocno politycznie razem ze swoim ojcem i nawet jeśli powstał jakikolwiek konflikt między państwami, nie daje jej to prawo, żeby źle wypowiadać się w ten sposób na ludzi. No niestety, no jeśli ktoś w ten sposób potrafi obrażać ludzi, no niech się nie dziwi, że spotyka ją później taki los. Ponoć ten zamach nie był tak naprawdę szykowany na nią, tylko dla jej ojca. A teraz zastanowimy się, kto mógł chcieć jego śmierci i kto na tym najbardziej by skorzystał.
Aleksander Dugin był nikim innym jak tak zwanym mózgiem Putina. Dużo ludzi z opinii publicznej twierdziło, że cały światopogląd Władimira Putina mniej więcej kreował właśnie on, gdzie był też po części podejrzany, że sytuacja na Ukrainie jest spowodowana właśnie jego światopoglądem. Więc można powiedzieć, że śmierć jego byłby jednym naprawdę z celnych strzałów, które mogłaby wykonać Ukraina po to, żeby troszeczkę zmienić światopogląd pana Władka. Więc dlatego nie zdziwiłbym się, gdyby Ukraina zaaranżowała ten zamach. Aczkolwiek z tego, co wypowiada się prezydent Zełenski, nie mieli z tym nic wspólnego. Oczywiście polityka rządzi się swoimi prawami, tak jak Rosja twierdzi, że nie miała nic wspólnego z wieloma innymi atakami, tak on ma prawo twierdzić na odwrót. Gdzie według mojej opinii sądzę, że mogłyby być w to zamieszani partyzanci ukraińscy, którzy mieszkają na terenie Rosji. I dla mnie ta wersja jest jedna z najbardziej prawdopodobnych wersji, co mogłoby kiedyś ujrzeć światło dzienne. Jest jeszcze druga strona medalu, czyli że w zamach mogłyby być zamieszane siły wewnętrzne Rosji, czyli można powiedzieć, że sam Władimir Putin. Po co miałby to robić? Po to, żeby zrzucić na Ukrainę drugie światło jako państwo terrorystyczne, aby odwrócić uwagę innych krajów, że jednak Ukraina potrafi być terrorystyczna i dać im powód do mocniejszego ataku w ramach zemsty i mieć na to wytłumaczenie. No i teraz zastanówmy się, co Rosja mogłaby w tej sytuacji zrobić. Ja sądzę, że nie zdziwiłbym się, jak jutro się obudzę, rano włączę sobie jakieś wiadomości, nieważne które, będzie informacja, że Rosja walnęła bombę atomową na Krym jako odwet za tego typu sytuację. Jest to scenariusz hardkorowy, ale bardzo prawdopodobny i to jest ten największy. Natomiast taki delikatniejszy scenariusz to mogłaby Rosja użyć pełną swoją mobilizację, pełną siłę lotniczą i ruszyć na Kijów i mocno zbombardować, zaatakować pełną parą, tak jakby była ogłoszona wojna. Wtedy byłoby to pod pretekstem właśnie za naszych ludzi.
Natomiast kolejną opcją może być to, że za tym zamachem stoją oligarchowie rosyjscy, żeby w jakiś sposób wpłynąć też na Putina, żeby zakończył tą wojnę i pokazać mu, że może być kolejnym celem ich, jeśli coś w tej kwestii nie zrobi. W taki sposób może chcieli pokazać, że na terenie Rosji też są w stanie coś zadziałać, wykombinować albo pozbyć się jakąś znaną osobę i wpływową. Tematów w tym kierunku jest naprawdę wiele i naprawdę można dużo robić teorii spiskowych. Pytanie tylko, która z nich jest naprawdę jak najbliższa prawdy. Liczę na Waszą aktywność i że się wypowiecie w komentarzu, co o tym myślicie, gdyż jestem naprawdę bardzo ciekawy Waszej opinii i chętnie zachęcam do dyskusji. No, na chwilę obecną to tyle. Jeśli macie pomysły na jakieś tematy dyskusyjne, chętnie poczytam Wasze propozycje i przypnę serduszko. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie, pozdrawiam i życzę wszystkim miłego wieczorku.